W trakcie karmienia. Już? Dobrze. Idziemy dalej. I teraz tak, jak mamy etykietę karmy, to najpierw mamy surowce w składzie i potem mamy coś takiego jak składniki analityczne, albo analiza chemiczna, albo jeszcze czasami w inny sposób może być to nazwane. Natomiast są tam takie wartości jak białko, tłuszcz, popiół, włókno. Oczywiście zakładamy, że jest to produkt jedzący, jedzony przez zwierzę, ładna kupa, nie mamy do niego zastrzeżeń, więc zakładamy, że jest trawiony i chcemy po prostu w ramach tego trawienia sprawdzić, jak to mniej więcej wygląda. I teraz tak, bierzemy sobie to nasze białko na tapetę, tłuszcz, popiół, włókno. Wilgotność musimy się dowiedzieć od producenta, ponieważ w suchych produktach nie ma obowiązku podawania. Eee, są produkty, powiem Państwu tak, tak, bardziej smaczne są bardziej wilgotne. Tak to, tak to mniej więcej, tak bardzo często się dzieje, tak? A że wilgotność może być do czternastu procent, to już Państwu zwracam uwagę, że pomiędzy produktem suchym zawierającym siedem procent wilgotności, a produktem suchym zawierającym czternaście procent wilgotności, to samo dwadzieścia dziewięć procent białka to nie jest to samo dwadzieścia dziewięć procent białka. Jest to zdecydowanie zupełnie inna zawartość w suchej masie i w porcji. E, wychodzi nam pewna suma, tą sumę odejmujemy od stu, wychodzi nam zawartość węglowodanów strawnych. Tak zakładamy, tak? A przemnażamy to przez e, te nasze wartości, sumujemy i wychodzi nam kalkulowana wartość odżywcza takiego produktu. Przy tej skalkulowanej wartości e, możemy obliczyć porcję. Po prostu tą porcję dzielimy sobie przez trzy przecinek osiemdziesiąt cztery, tak wychodzi nam zawartość w stu gramach. Przesuwamy sobie przecinek przy yy, podzieleniu przez trzy przecinek osiemdziesiąt cztery wyjdzie nam porcja w gramach. Zobaczcie Państwo, że różnica pomiędzy psem nieaktywnym, czyli dwieście trzydzieści pięć mniej więcej gramów, a psem aktywnym, czyli trzysta dwadzieścia gramów, to jest bardzo duża różnica. To jest różnica o dobre pół kubka. To jeszcze zależy od wielkości karmy, ale tak naprawdę jest to duża różnica. I na tym poziomie, w tym momencie, ja nie mówię o tym, że to jednego dnia, jeśli coś przesypiemy, to coś się stanie, ale jeżeli będziemy tak karmić przez dłuższy okres czasu, to będziemy mieć efekt tego psa, który nam za cholerę nie chce schudnąć, tak? Albo za cholerę jest taki ospały i efekt już widać po dwóch, trzech tygodniach przy ograniczeniu podaży energii w diecie. Ludzie przy zwierzętach naprawdę otyłych z bolesnością stawów mówią, proszę panią, on zaczął szybciej wstawać z legowiska. I to już dla Was jako osób zajmujących się też terapią czy pracujących z psami będzie dobry argument, ponieważ sprzedając dobrą informację, czy, czy właśnie sugerując tego typu zmiany, będziecie mieć efekt, który czasami szybciej zostanie zaobserwowany przez właściciela niż nawet efekty terapii behawioralnej, a potem to już w ogóle będą Was na rękach nosić.
Jeśli chodzi o energetyczność, to jeszcze możemy wyliczyć sobie, jaki jest procent poboru energii z diety z danego składnika. Czyli z białka jest około trzydzieści procent, z tłuszczu około trzydzieści pięć do czterdziestu, z węglowodanów dwadzieścia sześć do trzydziestu. I tu jak sobie a, przeskoczyłam. I tutaj będzie to miało znaczenie. W przypadku, zobaczcie Państwo, a, taką mam tabelkę pokazującą, ile energii z diety powinno pochodzić przy różnych typach wysiłku. Jeżeli spojrzymy sobie, nie wiem, czy wszyscy mają tutaj harty, ale sprinty generalnie to jest właśnie, to będzie domena harta, czy psów ćwiczących flyball. A wysiłek wytrzymałościowy to będą psy właśnie ciągnące zaprzęg husky. A tak więc u tych zwierząt jest skrajne przystosowanie do wykorzystywania energii z różnych elementów diety. I zobaczcie Państwo, że tutaj z tłuszczu e, powinno być tak naprawdę stopień kilokalorii powinien przekraczać nawet siedemdziesiąt procent, może, może dochodzić do takich wartości. To jest specyficzne też przystosowanie, bo naprawdę przewód pokarmowy takiego zwierzęcia musi być przygotowywany do podaży takiej ilości tłuszczu. Z kolei u sprintera, u zwierzęcia, które ma szybkie, krótkie zrywy, żeby miał odpowiednio odbudowujące się rezerwy glikogenowe, poziom energii z węglowodanów powinien sięgać sześćdziesięciu procent. Ale nie powinno tak się dziać w przypadku Jorka siedzącego na kanapie. Ani jedna, ani druga sytuacja nie jest wskazana w tym przypadku. Z kolei w przypadku zwierząt tych, jak to już powiedziałam, które ma, wykonują różne inne elementy e, właśnie takiego wysiłku sportowego, um, to jest, to mieści się w tym takim szeroko rozumianym optimum. I w tym kierunku jakby e, należy iść. Jeśli chodzi o uproszczone wyliczenie energetyczności diety domowej, specjalnie już tutaj nie pisałam, jakie składniki, ale to są składniki wysokostrawne, wysokiej jakości, to może być ryż albo makaron, e, mięso czerwone, tutaj postawiłam na czerwone, ponieważ ono też zawiera nieco tłuszczu. A, i tu jak Państwo spojrzycie, przy takiej ilości gramów, to będzie około czterysta gram w dawce, wychodzi przy tym skomponowaniu i mamy dwadzieścia jeden procent białka, dwadzieścia procent tłuszczu, czterdzieści pięć procent węglowodanów, to jest stosunek jeden do dwóch, więc tak bardzo przyzwoicie jak na polski dom. Przeważnie tego mięsa to tam, przepraszam, są trzy kawałki na wielkiej górze ryżu. Niestety, albo na odwrót, tylko kawałek mięsa, zero ryżu. I proszę bardzo, energia nawet bardzo przyzwoita, bo około dwóch kilokalorii w gramie, czyli dość dobrze, ale to między innymi dlatego, że mamy łyżkę e, tłuszczu dodaną. E, w przypadku zwierząt, proszę Państwa, nieaktywnych, wielkość porcji będzie na poziomie czterystu czterdziestu gramów, na poziomie zwierząt aktywnych sześćset gramów. Wszystko ładnie, pięknie, tylko w przypadku psa o masie około dwudziestu kilo. Pytanie, jak to podzielić na posiłki, bo jeszcze jeśli chodzi o aktywność właśnie, ona nie może się odbywać na, um, W przypadku posiłku, no nie może się, nie możemy z psem wyjść dwie godziny po posiłku, a przynajmniej nie do jakiejś takiej intensywnej aktywności. I też pół godziny po wysiłku takim dość aktywnym powinniśmy troszeczkę odczekać, zanim to zwierzę nam się, znaczy może się napić, natomiast na, i to też nie, nie zimnej wody, natomiast no też musimy y, poczekać z nakarmieniem, chyba że chcemy podać na przykład jakieś ciastko do odbudowy glikogenu, czy jakiś inny komponent e, tego typu. Koszt biegu. Jeśli biegamy dodatkowo przy rowerze na przykład powyżej pięciu kilometrów, warto by było to sobie też dokalkulować. I tutaj jest koszt biegu, no ten, ten wzór to potrafi powalić słonia, więc tutaj nie zachęcam. Natomiast ci z Państwa, którzy biegają przy rowerze, zachęcam, ponieważ pomaga to właśnie, e, bo często zwierzęta mają taki moment przełomu i nie chcą dalej biec. Czy nie jesteśmy w stanie pokonać pewnego dystansu. Zatrzymujemy się na pewnym dystansie ośmiu kilometrów, po prostu zwierzę nam odpada, ewidentnie zaczyna nam słabnąć. Żeby to przekroczyć, musimy stopniowo zacząć właśnie budować ten koszt biegu też a, i odpowiednio przygotować organizm na półtora dnia przynajmniej przed biegiem, po prostu musi być e, ta ilość podana. No i tak, kto ma takiego psa? No, wszystkie takie ładne. A kto takiego? No nikt nie głodzi. O, pani głodzi psa, panią do domu trzeba zabrać. Żartuję. Proszę Państwa, tak teoretycznie wygląda idealny pies, chociaż takiego labradora z ringu by wystawowego wyrzucili. A, y, trzeba mieć po prostu, patrzeć na to pod kątem realnym, tak? Mają być wyczuwalne żebra przez palce. Jeżeli zwierzę jest długowłose, to wkładamy te ręce pod włos, a nie z włosem, bo wtedy to nic nie wyczujemy oprócz tego włosa. Jeśli chodzi o patrzenie z góry, to to wcięcie delikatne powinno być, ale tak jak mówię, jak zwierzę jest bardzo kudłate, to musimy sobie pomóc rękami, bo inaczej nic nie zobaczymy. E, oczywiście też może być odkładanie, depozycja tej tkanki tłuszczowej w różnych innych miejscach i wtedy należy się może konsultować z lekarzem weterynarii, zobaczyć, bo może być to też jakiś znak. Jak dokarmiamy, liczmy też trochę kalorii. Są takie rzeczy, które zdecydowanie są może niewskazane, ale czasami świetnie działają jako taki element motywujący, tak? Chciałam tylko powiedzieć coś niecoś o żółtym serze, którego jestem strasznym przeciwnikiem ogólnie. Żółty ser jest fajny, ale jest dla ludzi także niezdrowy, a w przypadku psów, szczególnie tych pracujących węchem, wszelki nabiał całkowicie blokuje receptory histaminowe i powoduje, że ich zdolność węchowa jest zablokowana na okres kilku dni. W związku z czym podawanie nabiału zwierzętom, które chcemy, żeby pracowały węchem, jest takim troszeczkę, przepraszam, kręceniem się w kółko.
Mogę zadać takie pytanie, bo mam szczeniaka Kotka, który będzie pracował.
A To za chwileczkę, dobra? To już, to już, bo nie chcę tutaj też wstrzymywać wszystkich. A trucizna pospolita z ludzkiego stołu, też sięgając po różne produkty, bo to też mi się tak zdarzyło kiedyś na spacerze. Są różne rzeczy, których nie powinniśmy podawać. To jest tylko kilka rzeczy, ale w czołówce oczywiście to wiemy, że znajduje się czekolada, kakao, znajdują się też winogrona i rodzynki i niektóre orzechy. I naprawdę, wychodzenie ze, z tą, z mieszanką studencką na spacer, twoja, moja, twoja, moja, jak to wiele osób robi na spacerze, szczególnie starsze panie, e, może być bardzo zgubne dla zwierzęcia. Niestety w przypadku winogron, rodzynków nadmiar tych winogron prowadzi do, e, prowadzi do e, niewydolności nerek, do ostrej niewydolności nerek w ciągu dość krótkiego czasu, więc także wyrąbanie na przykład ciasta drożdżowego z rodzynkami może coś takiego spowodować. Taki przypadek zarejestrowany został w Lublinie, nawet mamy w Polsce jedną pracę na ten temat. Cebula, nawet przygotowana cebula z wywarem. W żadnych ilościach powoduje rozpad hemolityczny krwinek.
A czosnek?
Też.
Też.
Nie dodawać czosnku do gotowanego jedzenia dla psa. On jest dodawany jako smakowo i tak dalej, ale to są nieznaczne ilości z takich ekstraktów roślinnych w tych różnych produktach zoologicznych. Natomiast taki wrzucony przez nas może mieć różne efekty uboczne. Pieprz, papryka, oczywiście chodzi o ostre produkty, kapustne, bardzo różnie. Orzechy, no oczywiście cytrusy. Znam psy, które jedzą mandarynki ze skórką. Wyliczanie proporcji, proszę Państwa, jest związane z tym, że pies przeważnie, no chyba że ktoś tutaj jest z molosem siedemdziesięciokilogramowym, to się ze mną nie zgodzi, ale jest przeważnie kilka razy mniejszy od nas. Więc nawet jak mamy jakąś babcię, która nad nim stoi i mówi, że to nasze zwierzę jest takie biedne i głodne, to spróbujcie jej może właśnie wyperswadować to w sposób naoczny. Mamo, ile kotów się w tobie mieści? Albo ile tych piesków składa się na ciebie jedną? I może to podziała. Bo po prostu ten przewód pokarmowy nie będzie dawał rady. I tak to się mniej więcej sko- skończy. Średnio, tak jak się stykam w domu, tak jak chodzę od dziesięciu lat po domach polskich, to jest tak trzy, czterokrotnie zwierzaki są przekarmiane pokarmami komercyjnymi, średnio. Rekordziści dochodzą do dziesięciu. A, natomiast dwu, trzykrotnie za mało odżywione. Przekarmione pokarmem domowym bardzo często są zwierzęta, ale nie są nim odżywione, ponieważ proporcje są tak zaburzone składników pokarmowych, że niestety te najważniejsze elementy nie docierają. I często efektem tego są czasami choroby, które pojawiają się nie wiadomo skąd, kiedy zwierzę już ma tam kilka ileś tam lat. A tego chcielibyśmy przecież uniknąć. W tej chwili zwierzaki żyją w stosunku do lat siedemdziesiątych E, dwukrotnie dłużej. Przeciętny pies, przeciętny kot żyje prawie czternaście szesnaście lat. Jest to osiągnięte dzięki super opiece weterynaryjnej, jaką, jaką możemy mieć, dzięki właśnie możliwości szybkiej reakcji, dzięki szczepieniom, dzięki regularnym odrobaczaniom. Tak więc do tego wszystkiego, jeśli połączymy to z odpowiednią pielęgnacją. Oczywiście ja znam zwierzęta, które w latach dziewięćdziesiątych, dogi niemieckie, które kończyły trzynaście czternaście lat i chodziły, więc na żywieniu domowym też się da. Ale w przypadku tego konkretnego psa dodatkowo jeszcze za tym szła duża ilość suplementów, duża, bo to naprawdę mieściło się w garści. I tym optymistycznym akcentem chciałam wszystkim bardzo podziękować. Osoby, które wciągnęły się w liczenie i chciałyby się zająć niesieniem kagańca oświaty, jeśli chodzi o e, właśnie e, liczenie dawek, czy właśnie zajmowanie się w ogóle dietoterapią, zapraszam serdecznie na nasz kurs, a który razem z Andrzejem e, wymyśliliśmy i będzie działał od e, przyszłego semestru, e, to jest wiosenno-letniego. Miał działać od jesiennego, ale właśnie z powodu, ze względu na moje wątłe zdrowie, a musieliśmy przesunąć to o pół roku. Natomiast będzie tam połączone jeden semestr właśnie takich podstaw tego, co to znaczy behawiorysta, trener, jaka jest historia udomowienia. Następne spotkanie, po prostu wiedza jest uporządkowana i złożona. Następna to jest wiedza pielęgnacyjna i profilaktyczna, połączona także w pigułce ze wszystkim, prowadzona przez właśnie panią Anię z groomer kropka com kropka p l. No i trzeci to jest ze mną i obiecuję, że w weekend na pewno gorzej niż w zootechnice tego liczyć nie będziecie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Chciałem tylko